Kamera mi pojechała nie tu, gdzie trzeba.
Nie, nie panikuj. Ale przygoda! Woohoo! <laughs> Cześć, krówko! Wiesz co nagrywasz?
Ta kamera mnie śledzi.
To powiedz, czy ja mam być w kadrze od razu, czy później teraz wiesz, ty mi od razu?
O, nie no, myślę, że razem, tak, bo nie będą oglądać w ogóle mnie.
Dobrze. Żeby ci otuchy. Dobrze.
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog.
Vlog? <laughs> Jej! Dobrze.
Jestem mamą Agnieszki, moje imię to Ola i będę dzisiaj próbowała testować kamerę nową i ustawiać, <laughs> co znaczy nagrywać na vlogu. Życzcie mi dużo powodzenia, dużo lajków. Zaczniemy wędrówkę w góry. A żeby pójść w góry, to trzeba zjeść śniadanie. Zapraszam na śniadanie. No, będę się uczyć kamery, poczekajcie, jest!
No. O! Właśnie, bo mamy nową kamerę, chciałam tylko powiedzieć, więc jakby nawet ja nie potrafię jej obsługiwać, <laughs> więc rzuciłam mamę na głęboką wodę.
Mam biały serek nawet, Agniesia mi przywiozła z Polski i będziemy pyszne śniadanko robić. To na razie tymczaskiem, bo słonko na szczęście dzisiaj wyszło, w związku z tym będziemy <laughs> szansę wykonywać.
Jaka ty jesteś słodka! To na razie.
Ciao! Czekaj, nagrywa się.
No dobra.
Tu lustra w piwnicy nie ma. Tu się wychodzi, tu się pakuje. Zobaczcie, wczoraj żeśmy przyjechały mokre z gór. O, wszystko się suszy, a my teraz chcemy dalej iść.
Przejrzę się tu. Bo my wczoraj byłyśmy też na hajku przez cały dzień i nas zlał deszcz, więc wszystko się suszy, ale już chyba wyschło, więc bierzemy... O nie, te spodnie nie wyschły.
Nie mów.
No, nie wyschły.
Suszarkę mam do włosów wziąć? Przesuszymy.
No nie.
Nie, mam tu. Tu, do maszyny zaraz rzucimy. Proszę, tu już wszystko w koszyczku jest. O, koszyczek zapełniony, a my ciuchy mamy mokre. No więc zbieramy się szybciutko do temblera i suszymy. Suszymy!
Do suszarki!
Już jesteśmy gotowe do wyjazdu, a Agniesia sobie jeszcze tiktokuje, nie instagramluje.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. Ja czekałam na ciebie na tej ławeczce.
<laughs>
Stwierdziłam, że nie będę czekać w środku, tylko sobie usiądę na słoneczku.
To ja grzebała jestem, sorki.
To ty wróci się.
Zapraszam do samochodu, jedziemy. Próba kamery w czasie jazdy, jak to zamontować.
Właśnie ustawiłam statyw, bo jestem techniczną pomocą mamy, tylko.
Mój vlog to on może dopiero będzie, jak ja się nauczę nagrywać, stwierdzę, że to jednak potrafię i że mam takie gadanie jak Agniesia, to wtedy może zacznę też coś nagrywać.
Mama przygotowała prospekty, broszury, bo mama zawsze zbiera broszury z miejsca, w którym będziemy i będziemy, uwaga, Appenzell. Jest mnóstwo szlaków i my tutaj będziemy chodziły tymi czerwonymi. Gdzieś tutaj. Ta część, bo już wcześniej chodziłyśmy po tej części, więc teraz tu.
Beczki, krówki były.
Czy życzy sobie pani pokazać krówki?
<laughs> Of course.
Bo ja i tak wychodzę po kawę. Ale ta jest słodka, ja nie mogę, patrzcie tylko na taki słodki ryjek. Cześć, krówko!
No oczywiście jeszcze nie umiem obsługiwać kamery, bo trzeba kamerę obrócić i zaraz to zrobię. O, proszę. Udało się. Teraz jest króweczka. S-Bahn nawet, jejku, popatrz pani.
Co to znaczy?
S-Bahn, czyli taka kolej podmiejska.
O!
To ta miejscowość taka pierwsza, co miałyśmy, że S-Bahn. Schnellbahn.
Schnellbahn.
Patrz, ile samochodów, pani. Tu jest full option, halo.
No, pełny parking. A my mamy tu zaparkować, tak?
No musimy gdzieś. Dojechałyśmy do parkingu i teraz trzeba już tylko na piechotę w górki. A na początek na leniwca pojedziemy wyciągiem, bo jesteśmy już oczywiście troszeczkę spóźnione. Dzień się zaczął.
Spóźnione, tak.
Patrzcie, parking pełny, parking pełny. Uj, <laughs> idziemy i będziemy jechały tą gondolką. Tutaj się zbliża Eben Alp napisane.
O, jak rzeczywiście, jedzie.
Wyjedziemy. No.
I patrzcie, no, 48.
Ale ceny mają, słuchaj, już 24 franki za jeden ten.
No. Czyli 50 franków to jest ponad 200 zł. Za wjazd na ten.
Zawrzucę, za focha, żeby nie iść na piechotę, nie?
2 godziny oszczędzamy, a przyjechałyśmy 2 godziny za późno, więc nie mamy wyboru, można powiedzieć.
Tak.
Uwaga, płacę. Ale zobaczcie za to, jaka piękna tutaj karteczka.
No to ruszamy. No to ruszamy.
Mama nie chce głośno mówić, bo są ludzie.
Bo jest dużo ludzi.
Jest ogólnie pełna gondola.
Tak, o. Jupi!
No, niesamowicie to wygląda, jak się tak podjeżdża.
I mnie już uszy zatkało, a tobie?
Też.
Zatkało ci uszy?
Tak, ale ja sobie odtykam regularnie.
Kolejka nas wywiozła może na 1500 metrów, a dalej mamy iść na Szefler, który widać tam.
Śmiesznie, co odwracasz cały kamerę i nie widzisz, co nagrywasz.
<laughs> Ale że ta kamera nie śledzi. Ja się kiedyś naumiem. To jest naturalny ruch, <laughs> który się robi komórką, ponieważ nie można zmienić w trakcie nagrywania. Idziemy tam i po prawej stronie jest cel naszej dzisiejszej wycieczki pod tytułem Szefler.
Nie do końca, no poczekaj.
Początek, tak.
Ale widoczek ładny. I tam jest jezioro jakieś, widzę.
Tak, ale widoczek. A to tam na dole, tak, to jest na tam horyzoncie, to jest jezioro Bodeńskie.
Mama teraz się, co ty się przebierasz? A nie, telefon sobie.
Telefon schowam może.
Właśnie myślałam, że już mama zdejmuje, bo my wczoraj właśnie na szlaku cały czas coś zakładałyśmy, zdejmowałyśmy, więc możliwe, że zaraz będę miała bluzę na przykład na sobie zamiast tego swetra. Chciałabym jeszcze spróbować znaleźć chatkę, w której mam nadzieję, że uda mi się jeszcze złapać jakieś sery na tych polanach, na przykład jak tutaj za mną. Oni jakby wypasają krowy i mają tam chatki i w tych chatkach od razu robią... A, jednak się rozbierasz, aha!
Dobrze mówisz, co zdejmuję.
W tych chatkach robią sery i różne przetwory, takie typu, nie, maślankę można kupić czy coś. I może jeszcze ktoś będzie, bo już jest końcówka sezonu, więc może ktoś będzie i będziemy w stanie kupić jakiś serek dla nas. To jak będziesz nagrywać?
Są złożone i są...
Przepraszam, to twój vlog.
O, to ja muszę złożyć kijki.
<laughs> No, bo zaraz będą komentarze, że to mój vlog, a nie twój.
<laughs> Będę od czasu do czasu nagrywać, a od czasu do czasu będę szła. To jest jasne.
Ale możesz mnie też wykorzystywać jako operatora, bo to też nadal będzie twój vlog.
<laughs>
Jak mi powiesz, złap kamerę i nagraj mnie to, to ja ci to nagram.
Zobaczcie jeszcze ścieżeczkę na drugą stronę. Na razie jest tak pikuś, nie? Więc można iść, ale zaraz będzie fajny widoczek, więc wtedy włączę kamerę i pokażę. O czym nie należy zapomnieć w górach, jak słońce świeci. O tym, żeby balsamik sobie nałożyć.
Balsamik.
Nieważna firma, ważne, że 50, tak, z filtrem na słońce, więc zaraz to robimy.
Krem. Proszę mnie wypacykować.
Proszę mnie wypacykować, tak.
Czekaj. Pacyki Ren.
Jesteśmy przygotowane, możemy iść.
A, mama się znowu rozebrała, chciałam tylko powiedzieć, że kolejna warstwa zdjęta.
Teraz już do tego. Nie, za gorąco jest. Jak słońce wyjdzie, to w górach jest po prostu całkiem inaczej.
Ja jeszcze... Mama idzie z kijkami, więc ja jestem tym operatorem.
Patrz, tam chmury zaczynają nasuwać się.
No właśnie widzę, zaraz...
I się zmieni całkiem sytuacja.
Tak, może być zaraz podobnie tak jak było wczoraj. No więc mamy taką ścieżkę. Kamienie większe i mniejsze.
To jest bardzo ładnie zrobione.
Stopnie. No.
Pokaż, Agniesiu, ten szefler.
Już pokazuję szefler, uwaga, odwracam. Tam, na samym końcu jest schronisko i tam właśnie idziemy.
Mamy teraz wiatr, w związku z tym próbujemy nagrywać, żeby i wiatru nam nie przeszkadzał nam wiatr w akustyce. No więc coraz bliżej jesteśmy naszego szczytu. I jest tu jedna bacówka na takiej przełęczy, można się schować za wiatrem trochę. O, Agniesia, będziemy się teraz ubierać i czekamy.
Tak,
A tu już jest wysprzątane, tu były krówki, ale już jest pomieszczenie wysprzątane. O, sianko, na którym stały, a tam otwór <laughs> do wywalania obornika, a potem łąki tym dużo użyźniają. Dobra, wychodzę. Ale jaka niska ta powała. Zobaczcie.
no nisko, nisko.
Prawie tak nad głową mam belkę. Stopień zasapania mojego wzrasta, ale i stopień emocji również wzrasta. Zobaczcie, tam się mgły podnoszą.
I te wzrasta.
Tam, gdzie byłyśmy, teraz się zasnuwa. Ale nasz cel widać.
Wysokość wzrasta przede wszystkim.
O, to też jest bardzo dobre.
Tadam.
Jakoś się sytuacja szybciutko zmienia. Zobaczcie, już nic nie widać. A, jeszcze trochę nam zostało. Gdzieś tam jest gdzieś schronisko. Ale go już nie widać.
No, pięknie.
Nie rób głupie miny! Okazało się, że jeszcze kamery nie opanowałam. Włączyłam kamerę i włożyłam do kieszeni. Nagrywało się jeszcze w mojej kieszeni też, więc no cóż, ja się kiedyś nauczę, ale dotarłyśmy do naszego najwyższego punktu dzisiejszej wycieczki, czyli na Schäfler, 1920 metrów chyba, tak?
Tak, 1924, no.
O, tu się pasą owce. One już teraz wygląda na to, że zeszły, a może jeszcze gdzieś je zobaczymy. W każdym razie dosyć ostre.
Tu się pasą owce na tym?
Tak, tu się, tak, na tym jak najbardziej owce chodzą. No, a tam jest mesmer, tam jest mesmer.
Ty nie widzisz, co nagrywasz, mamuś. Jakby co to... Czekaj, bo nie nagrywałaś tego pola. Więc przekręć sobie i patrz, co nagrywasz. Tak będzie łatwiej, bo nagrywałaś, wiesz, tam do góry, a mówiłyśmy o polu.
A czy to się jeszcze nagrywa?
Tak, tak, dopóki nie klikniesz.
Okej, czyli nagrywałam pole, którego nie było polem, tylko było mgłą.
Czyli tu owce. Tak, tu owce.
Tu owce tak, na tych ostrych stokach.
No, aż jestem w szoku, że owce się... Ale zwierzęta, mam wrażenie, że nie mają strachu tej wysokości, nie mają.
One wiedzą, gdzie jest dobra trawa, myślę. To wchodzimy do środka tego schroniska.
Właśnie, tu można nocować, czy tylko jeść?
No co właśnie jak najbardziej, to po to schronisko się nazywa. Ha, to jest stare schronisko, jedno z najstarszych, ale w każdym razie prosto urządzone. Co my tu mamy?
Jakieś ciastka.
Piernikowe takie ciastka. Mhm.
Tak, no. Jakieś tu jest z tym, migdałem.
I to chyba jest taka jeszcze marmolada z gruszek robiona. I tu są jeszcze jakieś ciasta ichniejsze. To się nazywa placek. Też z jakimś dżemem. O. A to i jabłecznik. A my będziemy coś zamawiać, poszukamy na liście.
Na liście.
<laughs> No, to znaczy menu, karta oczywiście. Käse, Hörnli mit Apfelmus.
I co to jest?
To są kluseczki z serem i do tego jest przecier jabłkowy.
Ale z serem żółtym czy serem białym?
Serem żółtym. Oczywiście. Tutaj biały to tylko, wiecie, że do Polski jeżdżę po biały ser.
Innymi słowy, są jakieś kluski na słono z musem jabłkowym. Spróbujemy, bo to szwajcarskie.
Käsehörnli mit Apfelmus, eine Portion und zweimal Kaffee Creme.
Ale to śmiesznie brzmi. Proszę. Ja idę siku, zostawiam coś z widzami.
Okej.
Nagrywa się. Możesz pokazać te różne te.
Tak, no właśnie, jak się pogoda popsuje, nie można zejść na dół, to książek jest wystarczająco. A tutaj można wysłać swoje życzenia dla gospodarza mit dem Wirt. Z gospodarzem można swoje pomysły i jakieś spostrzeżenia zapisać, no włożyć do skrzyneczki. Gdzie tu stoisz, bo mi spadniesz, dziecko?
Coś tu jest. <laughs> Dobra, to ja wam pokażę, jakby co tutaj jest, bo to jest lekka przesada. Tu jest mniej więcej jakieś 1,5 metra. Tam dalej jest troszeczkę więcej, rzeczywiście, to prawda.
Czy się nagrzewa? Nagrywa się?
Nagrzewa się, tak.
O, Chodźcie, szybciutko podejdziemy tu. Póki się nie zasłoni, jeszcze będzie widać.
O, odsłoniło się rzeczywiście, no.
No. O. Ale już proszę.
O nie, zasłania się.
No. To co mówiłam? Szybko iść? Kto mnie nie słuchał? Był widok. Byłoby, żeby nie kurzyło, jak widać, że kurzy. Poczekam na następny moment. Wybiegniemy, zostawimy kluski. Okej. Teraz się nagrywa.
Teraz się nagrywa.
Uczymy się <laughs> nagrywać, korzystać z kamery. Jak się naciska, żeby zmienić kamerę z przodu na tył i żeby nie zrobić wsi, że się nagrywa to, czego nie ma. A ja opowiadam o rzeczach, których nie ma. To tyle.
Rzeczy są, tylko się je nagrywało.
Jedzenie przyszło, w związku z tym, proszę bardzo, to są kluseczki. O, nasłonka. Kluski ze serem.
Nic nie widać, mamo. Nagrywałeś ludzi, a nie kluski.
Jestem głupia. No, sorry, ja się nie nauczyłam jeszcze. Patrzcie, to są te kluseczki. O, kluski z tusem, o, tak.
Czyli to jest jakby makaron. Makaron, a tu jest ser. A nie, to jest ziemniak. Ty, to jest ziemniak.
No to jest tak jeszcze al plein marrone, bym powiedziała, że jeszcze są i kartofle i posypane cebulką.
Czyli to są te kluseczki, jak one się nazywają?
Hörnli, rożki.
Henry. No ma to sens.
Jak mają koziczki, też mają hörnli, rożki.
Mhm.
Różki, przepraszam, różki.
Czyli ziemniak, cebulka, szczypiorek.
Jak rogi od rogów. No i to już serek taki stopiony, więc on tutaj razem jest gorący.
Mhm. Okej.
To jest takie pożywne jedzonko. No i co najważniejsze, proszę spojrzeć, no jest do tego jeszcze przecier, mus jabłkowy.
Co najważniejsze. Nagrywa się?
Mus jabłkowy.
W sensie widać, pokazujesz to, co ten?
No o, teraz to już widzę.
To jakby co, to możesz sobie tym też zmienić.
O, mus jabłkowy do tych klusków.
On jest słodki?
<laughs> Słodki, no jak jabłko, muszą słone, dobre, pyszny jest ogólnie.
Spróbuj.
I smacznego.
O wow. I to jest dobre?
Trzeba spróbować.
I ten mus, o Jezu.
Mus możesz w międzyczasie, to znaczy zjeść porcję kluska, a potem porcję tego do przegryzienia.
Aha. Aha, no to nie wiedziałam. No dobra, już mam naraz.
Przepraszam, ja myślę, że to chyba tak się je.
Aha. Znaczy ten mus jabłkowy mi do końca nie pasuje, ale ten makaron z serem i ziemniakami. Spoko. Bo ten ser jest dobry. Ale dziwne, na pewno bym nie połączyła jabłka z makaronem i serem.
Ja też nie bardzo się dziwiłam takim menu. No ale da się zjeść, jest okej.
Da się.
Okej. No więc teraz jemy, bo nam wystygnie. Aga poszła zobaczyć, jak to jest widok na skalę. Zobaczcie, ławeczka na skalę. Proszę bardzo.
Nie mogę przestawić kamery. Nareszcie.
O, ja już robiłam cztery zdjęcia.
<laughs> Już kręcę głową z politowania, zobacz. <laughs> No proszę. A tam jest jezioro, nie wiem, czy widzicie. Zaraz wam przybliżę. O. No.
Gdzie jest to?
A o, no właśnie, no wyjrzyj tak, ale tylko tak wyjrzyj, żebyś nie spadła może. Ruszyłyśmy dalej. Na sam szczyt. Jak widać, jest ulubionym miejscem do robienia shootingów. Kiedy się nauczę przełączać kamerę, to jest prawie że niewykonalne, ale się robi.
<laughs> Bardzo dobrze.
To co, niestety my próbujemy my tamtym szlakiem i chyba nie. No i zobacz, co tam jest. Trawersem w dół, bo tam jest właśnie ta hütte.
Hytę, no. No to do Hytę idziemy. Co tam będzie ser?
Ja nie wiem. Nie, tam jest schronisko Mesmer.
Chcesz przybliżyć tą drogę? Bo mi się wydaje, że całkiem dobrze byłoby to przybliżyć. To idzie o tu, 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 o tu, gdzie ten człowiek. O, tędy mamy iść.
O, teraz czy my szalone jesteśmy?
No przecież
Ale przed tą skałą musimy tam, przed tym zębem tam zejść wtedy na dół, patrz tam.
no na dół. Tak, tak.
Do tej pory słyszałam tylko maszyny na dole, a teraz nawet się otworzyło na chwilę, co jest na tym dole. O, też są góry i to patrzcie, jak się dziewczyna boi iść, że tak powiem, no lepiej iść ostrożnie niż spaść się, zsunąć, nie? Więc się czołga i na czterech, takie są szlaki alpejskie, na czterech też się da, tylko no 2000 metrów, tak.
No. Na czterech też się da. Bo my jesteśmy co, 2000 metrów, tak? Tak? Ale patrz, zobacz, jak fajnie tutaj się przelewa ta chmura. Ona idzie tak, jakby ktoś gotował wodę w czajniku i było tak...
Aha, no teraz się na nasze...
No, ale jest pięknie tutaj, ja bym tu mogła zostać, tak.
Ale czas iść. Mogłabyś tu zostać, tak?
No.
Więc trochę ponapawamy się, ale to byłby czas, żeby przejść dalej.
Teraz przyjęłam na chwilę kamerę, żeby odciążyć mamę i pokażę wam, gdzie jesteśmy. Bo tutaj już jest grubiej. Patrzcie tylko na to. To jest nasza trasa.
Tu jest grubo, tu nie widać za bardzo hełmu.
Tu jest spadek zupełny, przepaść. O, szlak idzie tędy i potem tam.
Nie szłam, to lepiej się przygotuję.
<laughs> Mentalnie i w ogóle.
Nie wisieć na ścianie i płaczę!
To ja w takim razie będę nagrywać za tobą.
To ten odcinek bardzo proszę przejąć, że działa tak.
Tak, proszę bardzo. Kamerę.
Ślimadełka jest bardzo dobrze zrobione, no. Ale popatrz, tu jest czerwony szlak, odchodzi.
No, tak.
Okej.
No właśnie mówiłam, że tylko ten kawałek, jest okej.
Całe szczęście, że się to otworzyło, że widzimy, dokąd idziemy. Tak to bym miała Pietra, dokąd pójdę i co dalej mnie czeka. Ław.
No tak, bo tutaj widok jest konkretny.
Jest. No.
Ale na szczęście tutaj wszędzie są te linki, że można się chwytać linek, więc jak idę i nie nagrywam, to nie muszę się chwytać, ale jak nagrywam, to się chwytam, bo
Że jak coś pod nogami natrafisz, a nie widzisz dokładnie, to nic się nie stanie zbytnio.
tak, no ważne, że się trzymać.
Zimno się tu zrobiło nagranie, w związku z tym założyłam bluzeczkę i spadamy dalej. Przepraszam, nie spadamy, biegniemy. Też nie biegniemy, schodzimy. Lepiej tu uważać, zobaczcie, tu nie ma już Żadnego zabezpieczenia, linki, czegoś, w związku z tym trzeba się przyglądać dobrze. Gdzieś mi Agniesia uciekła. O, zobaczcie. A tutaj znowu jest coś. Chyba tego pana muszę puścić. To się wycofam. No, teraz mogę za Agniesią lecieć. Pomału z tymi kamulcami, ale na szczęście są. Ale wyślizgane, świecą się te kamulce. To pokażę widok. Proszę przestawić.
Ty masz kamerę tylko po to, żeby powiedzieć
Och, chyba się nauczyłam przestawiać kamerę. Tak tylko piknąć jak ta komóreczka, a ja tak naciskam i czuję, jak ten ekran tak mi odpikuje.
o. Tak, to się świeci.
Wiesz, że on tak jak gdyby mechanicznie jakoś jeszcze tak jakoś mi odpowiada.
Tylko za mocno przyciskasz, biedaka.
<laughs> No bo ja jestem <laughs> z ciężkiego kalibru.
Mówiłam jak telefon, tak.
Jest oznakowany szlak, jest okej. Nawet często, gdyby była mgła, zobaczcie, jak często są oznakowania. No bo na tym piarżysku rzeczywiście można się pogubić, jak jest mgła. My mamy szczęście, jeszcze słońce nam wyszło. Ale następny znak, o, zadbali o ludzi, no, żeby się nie pogubili tutaj.
Ej, ale fajnie, patrz, mamy słońce.
Mamy słońce i udało mi się przestawić znowu kamerę. No i troszkę trzeba do góry powdrapywać się.
W końcu. Miałyśmy do tej pory bardzo luźno.
No przez dłuższy czas luźno, ale na początek też żeśmy się dobrze napociły. Jeple. No tu są takie, już nie takie luksusowe schodki jak tam były, proszę pani. No.
O, co tu jest napisane? Hunde, aha, że na smyczy.
A, czyli tu będzie teraz chyba ostro i przepaścisto, skoro piszą, żeby koniecznie psy na smyczy i kara jest 50 franków.
O,
Okej. To popatrz. Zobaczmy, czy tu daleko ziemi?
no, daleko do ziemi.
Do ziemi? O, ho, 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 ho.
Dzielnie idziemy do przodu, ale to jest jedna, mamo, z fajniejszych tras, jakie z tobą robiłam w Szwajcarii.
Widać nareszcie nasze schronisko, z którego może będzie już tylko droga na dół, aczkolwiek nie myślmy, że schodzenie na dół jest prostsze niż wchodzenie w górę, tylko może mniej mięśni wytrzymałych do góry człowiek używa, ale spocić się też się poci.
A wiesz, że ja mam większe zakwasy po schodzeniu na dół niż na górę?
Tak?
No.
Okej.
Oczywiście, no bo schodzisz bo my zbiegamy ogólnie z mamą, więc jak zbiegamy, to mocno musisz trzymać tymi przodami.
A no tak. Aha.
Nie wiem, jak to się nazywa, ale...
Tutaj będziemy musiały przodami. <laughs> Głodna. Ja muszę zjeść, bo inaczej odmawiam. <laughs> Odmawiam dalszej współpracy. Tutaj nie będę kręcić, póki nie zjem. Schodzę tam, tam <laughs> i musimy coś zjeść.
No więc zaczęłyśmy już schodzenie z tego schroniska. Znowu się zaciągają chmury, ale chciałam wam pokazać, gdzie my żeśmy przeszły tamtą granią. Wygląda to tak, jakby było niemożliwe. Tam, gdzie te plamy śniegu, to tam przechodziłyśmy.
O, tam mój. O, czekaj.
O, kamera mi pojechała nie tu, gdzie trzeba.
Nie, nie panikuj. Tu gdzie te plamy, o tu i tu, i tu przechodziłyśmy.
I tu.
To jest niemożliwe, bo wychodziłyśmy ogólnie stamtąd i teraz i tu.
My musimy tu jakoś zejść. Cik-cak, jak to mówię, a Agnieszka się śmieje, że cik-cak. O, jeszcze ktoś idzie. No myślałyśmy, że my ostatnie. To jedziemy. No to zbiegamy, słuchajcie. Tup, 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 tup. Tup, tup, tup. O, mosteczek będzie. Mały to mały. Ale cieszyć się można, że jest zrobiony mosteczek. O. Jupi!
Uwaga, metoda zejścia z góry, czyli zbieganie. Praktykowane przez mamę i przeze mnie. Ja teraz trzymam kamerę, bo mama się boi, że jakby upuściła, to jest to moja kamera, która legnie w gruzach, a ja się nie boję, bo to moja kamera i najwyżej będzie na mnie. Więc zbieganko. Proszę bardzo, mamo. Proszę.
Super, super.
Robię ci tutaj miejsce, hopsa. No proszę zbiegać, proszę. Jubudu. Jak to my mówimy, jubudu. Tu, między tymi dwoma krzeczkami, o, rusza się, jest kozica.
O, idzie. Aha.
Pierwsze nasze, no, to zwykle w grupkach, ale pierwsze nasze zwierzątko.
Ale dziwię, że jedna.
A się zasypałaś.
Trochę jest gór, trochę nie ma gór, trochę jest herbaty.
Tak, ja robię przerwę na napicie się.
<laughs> A tam już jesteśmy prawie przy jeziorku, więc już jest dobrze. Tak, ale po tym piarżysku schodzenie to nam nogi się tam naprawdę trochę powykręcały. O, wszędzie po tych kamulcach latać. Tak sobie bym powiedziała. Melduję, co wyszłyśmy do ludzi, słuchajcie. Już jesteśmy nad jeziorem i będziemy mogły szybciej biegnąć. Pani biegnie? Pani pobiegła. A ja tu jeszcze domki, o, przy skale mam. To ja muszę też w takim razie biegnę. Biegnę, ale ja będę biegła trawką. O, jeszcze tu trochę domków. Tararam, tararam.
Ukradłam mamie kamerę, żeby zameldować, że niestety widać, że wszystkie krowy wyjechały z tej
Krowy wyszły, wymaszerowały, ale razem z nimi ludzie i z serami <laughs> wyprodukowane.
Wszystkie, tak, niestety ludzie wyjechali, więc krów nie ma i to znaczy, że serów też nie ma, więc moja nadzieja na świeży serek alpejski z alpejskiego mleczka legła w gruzach.
Doszłyśmy nad jeziorko.
Ale jaki ładny kolor ma woda.
Zobaczcie, wow, ślicznie.
No, ale głęboko to jest w zasadzie, nie?
No, kamyczki, kamyczki przy brzegu, a dalej jest chlub.
Jest głęboko. Jest chlub i się odbijają rzeczy w jeziorku.
Wchodzimy szukać sera w tej gospodzie.
Mówię, że idziemy szukać sera w tej gospodzie.
A, no.
Seealpsee. Wir wollten fragen, ob Sie den Käse von diesen Bauernhöfen haben vielleicht zum Verkaufen.
Mama mnie przyłapała, że słodycze kupuje.
Powiedzieć? <laughs> Zobaczcie.
Na prezenty.
Tak, proszę, już szwajcarskie biberli są takie malutkie pierniczki. Zobaczcie, jak się zbiega trawersikiem, zygzaczkiem. Proszę, proszę zaczekać, bo nie widzę, że trawersikiem zbiegasz. <laughs> No dokładnie. Jak jest tak stromo, to naprawdę lepiej mięśnie się trzymają. To ja też zygzakiem biegnę. <laughs> Dobiegłyśmy już po ciemku do takiego kiosku. Pani nam w tej gospodzie na górze powiedziała, że możemy kupić tylko ten ser, który jest produkowany na tych halach w automacie. I faktycznie jest automat, jest jakiś self, coś tam.
Jest wieś, ale jest automat.
Tu nic nie ma, tu jest ciemno, gdzie jaka wieś?
No wieś, że ogólnie...
Wieś to będzie dopiero. Tu nic nie ma.
<laughs> Dlatego mówię, że wieś typu, że nic tu nie ma, a mają automat na ser.
To elektrownia, dawaj. Aha.
<laughs> Widzisz, co pokazałeś?
Widzisz, co pokazujesz? Nie widzisz, to teraz będziesz widzieć, o.
O, tak, tu są ich serki. Tu są jeszcze jakieś szynki, ale to nie wiem, czy ich. O, pajączek, zobacz, jaki duży.
No, nie będziemy chyba z nim kupować.
I...
Czekaj, pajączek, widać go?
O, widać go, troszkę go widać, no tak. A już nie będzie...
O, okej.
O, teraz jest ostry. No duży.
Dobra, pajączka nie kupujemy, ale sery kupujemy.
Dobra, kupujemy, tak, ale... Tak. A co to jest to?
Za 10 złotych, 10 tych, 10 franków albo 8 franków.
Alpstein... Tak. A to?
To jest ser raclette, a propos.
Okazuje się, że tu można dać tylko nominały, nie można płacić kartą. I mama ma 50 franków, a da się tylko 20, 10, 10 lub 5. I szukamy teraz, czy mama ma pieniądze.
Mam tylko 10 franków. Miałam jeszcze 5 franków, ale widać, wzięłam.
10 franków. Ale 10 franków nas urobi, bo ten ser kosztuje 8.
Urobi. <laughs> Urobi!
Więc ser kupimy, już mięsa nie kupimy, więc ser. Ale możesz nam pokazać teraz, jak korzystać ze szwajcarskiej maszyny do sera.
No na pewno mogę. Jestem pierwsza specjalistka od automatów.
Jest napisane Preis einzigen, Taste drücken, tu.
Gdzie to widzisz? Anzeige. Ja myślę, że najpierw zrobię po prostu numer 55.
Najpierw numerek? No dobra.
55.
Aus.
Ausverkauft. Niemożliwe, 55 nie jest ausverkauft.
Huh. Co, czyli znaczy, że jest wykupiony w teorii?
Tak.
A jakbyś najpierw pieniądze wrzuciła? I on...
Nie.
Nie?
57, 56, 55, 54.
57, 56, no jest dobrze, 55. No to zawsze można zrobić tak.
No nie, my nie chcemy Wechselgeld, przepraszam.
O, no nie, wydał nam w drobnych. Patrz, jaki sprytny. Wziął hajs i wydał w drobnych.
Okej.
No nie.
Też mi było to potrzebne.
<laughs> Ale przygoda! Woohoo! <laughs> No, bardzo mi przykro, ale z drugiej strony to też nie jest jakiś taki super ich ser.
Sera nie ma.
Znaczy, no ich ser, ale no też nie taki, że z ręki, z tego.
No właśnie, ale to faktycznie nie stąd. No bo Gais to jest jedna z miejscowości, które są tu jakieś może 10 km stąd, 5.
No tak.
Witam, witam na końcówce naszego dzisiejszego dnia wędrówki. No i takie były statystyki. Jak widzicie, jest ciemno strasznie, jesteśmy przy latarni.
Jest godzina 20.
Jest, aha, 20, a wyszłyśmy o godzinie 12. Jechałyśmy wyciągiem. No więc minęło nam dużo, dużo czasu, ale z tych 8 godzin, które minęły, to 6 godzin żeśmy totalnie tylko wędrowały, czyli 2 godziny żeśmy jeszcze robiły zdjęcia, nagrywałyśmy, spacerowałyśmy, jadłyśmy, zrobiłyśmy wysokości. Najmniejsza wysokość była 800 metrów, najwięcej na 1900 wlazłyśmy, czyli 1100 metrów jakaś różnicy było. Cieszymy się bardzo, że jesteśmy zdrowe i całe i szczęśliwe, to najważniejsze.
No ale 13 kilometrów, tak.
Więc zapraszamy Was na vlog. Aha, 13 kilometrów, ale 13 kilometrów po górach to się liczy tak razy 2.
<laughs> No, jest jak głowę namusisz.
Naprawdę, bo to jest jednak i na dół, i na górę. Zapraszam w takim razie Was na mój blog, na mój vlog. To był ten pierwszy <laughs> nieudany albo troszkę udany.
Bardzo udany. Sama obsługiwałeś kamerę. Jest <laughs> Nie ma.
No, nie moją, ale będę się uczyć. Dziękuję Wam bardzo za to, że znaleźliście czas, zainteresowanie, żeby obejrzeć, popróbować, co ja będę mogła ewentualnie, czy ja będę mogła w ogóle, nadaję się na produkcję <laughs> vlogu, czy dam sobie spokój i lepiej idź, pani seniorka, <laughs> do przedszkola uczyć się, jak się nagrywa.
O.
Pozdrawiam Was, kochani, papa, i zapraszam do następnego vloga Agi.
Pa! W środę.
A mój może będzie kiedyś. <laughs> Pa!
Pa! Dzięki!
<laughs> Pa, pa.